Zadowolona, szczęśliwa jestem po prostu, że nareszcie to zrobiłam.
A mąż zauważył zmiany?
Tak, tak, no mówi, no ten, że bardzo dobrze z tym, że zrobiłam sobie ten nos, że jest inaczej.
Pani Danusiu, znajdujemy się w klinice La Perla, gdzie poddała się Pani metamorfozie. Zacznę od komplementu, bo nie da się nie zauważyć, że ta zmiana jest naprawdę widoczna i na twarzy, i w sylwetce. Wygląda Pani przepięknie. I pierwsze pytanie, jak to w ogóle się stało, że Pani się zdecydowała podjąć takie kroki?
To znaczy ja już dawno myślałam o takim, żeby coś zmienić, tak, w sobie. No i tak ostatnie 2 lata to u mnie były takie intensywne odchudzanie, później zabiegi. No oczywiście takim moim przewodnikiem po tym wszystkim jest Kalina. Ona mi mówiła, co mam zrobić, co mam poprawić i jeszcze mówi, że może coś zrobić, tak? Także ja uważam, żeby robić to tak z umiarem. Nie żeby to od razu tak się rzucało w oczy, ale tak po prostu, żeby było ładnie, ale z umiarem.
I tak właśnie jest, dlatego że gdyby nie dzisiejszy event, to ja nie wiedziałabym, co jest u Pani zrobione, ale widać po prostu różnicę. Zapytam oczywiście zatem, co zostało tutaj u Pani poprawione.
To znaczy tak, miałam lifting twarzy, to już rok temu. Teraz miałam operację nosa, <laughs> z czego bardzo jestem zadowolona, bo to też i dla zdrowia, i dla urody było zrobione, bo miałam skrzywioną przegrodę nosową. No i miałam taki garbek trochę, który no, z czasów takiej młodości, takiej nastolatki już mi to przeszkadzało, tak? No a że teraz są takie możliwości, no to czemu tego nie zrobić, tak? I no, mam też różne zabiegi, softwave'a miałam niedawno, stymulacje, stymulatory tkankowe i tak sobie coś tam poprawiam cały czas.
Zatrzymajmy się przy tej operacji nosa, dlatego że to jest chyba faktycznie taka kluczowa zmiana. Czy miała Pani jakieś obawy, czy Pani się bała w ogóle tego zabiegu?
To znaczy mi mówili, że to boli, tak? Ale po konsultacji z panem doktorem powiedział mi, że nos nie boli. I faktycznie ja w ogóle żadnych leków przeciwbólowych nie brałam niczego, także to najgorsze były setony, prawda, bo to musisz wtedy oddychać ustami. Najgorzej było w nocy, bo to taka suchość była i w ogóle, ale to tylko 3-4 dni chyba te setony były później, a później już było super.
Czyli szybki proces gojenia.
Tak, tak, tak. To znaczy tak, tak naprawdę to jeszcze tak do roku czasu tam wszystko ma dojść tak do siebie, nie, że to jeszcze jest opuchlizna. Może nie każdy widzi, ale jest jeszcze.
Tak, bo kiedy operacja miała miejsce?
23 lutego.
To czyli niedawno.
No niedawno, tak, tak, tak.
Ja słyszałam, że nos zmienia się nawet do roku czasu.
Do roku czasu, tak, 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 tak.
Czyli to jeszcze będzie mniejsze, zgrabniejsze. Oj, super. Czyli podoba się pani nowy nos.
Bardzo, bardzo się podoba. Jestem tak zadowolona, szczęśliwa jestem po prostu, że nareszcie to zrobiłam.
A mąż zauważył zmiany?
Tak, tak, no mówi, no ten, że bardzo dobrze z tym, że zrobiłam sobie ten nos, że jest inaczej. W ogóle jak się zrobi nos, no to w ogóle jest inna twarz. Dzisiaj siostra nawet mi powiedziała, bo oglądała mnie w pytaniu na śniadanie, mówi, to nie jest moja siostra. <laughs> Ty całkiem inaczej wyglądasz. No ale wszyscy mówią, że jest bardzo ładnie.
Tak. No i oczy zawsze te same.
Tak, oczy te same.
Jak w ogóle pan Zenon zareagował na całą tą metamorfozę, na cały proces? Bo to nie jest tylko nos, nie tylko twarz, ale także i sylwetka.
To znaczy, ja pierwszo nie mówiłam mężowi, że odchudzam się, ale coś on mówi, ty coś chudniesz. Ja mówię, no tak, ja mówię, no bo słodycze przecież odstawiłam, bo to była naprawdę, to była katastrofa, słodycze u mnie. Także już musiałam to zrobić, bo to już najwyższa pora, no też dla zdrowia, tak? Bo to wiadomo, cukrzyca i takie inne rzeczy. No i później on też tak mówi, ty chudniesz, to i ja też spróbuję, <laughs> będę chudł. No to jakoś tak dostosował się, tak, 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 tak.
Czyli dostosował się do diety. Wiem, że zmorą wielu kobiet jest także podbródek, a pani poddała się liftingowi. Na czym polegał ten zabieg?
To znaczy to było no, rozcięcie takie za uszami, przed uszami, ale jeszcze jest do poprawy. Do poprawy, bo nie robiłam tego w La Perli, tylko to było rok temu, jeszcze się nie znałyśmy z Kaliną i troszeczkę jest do poprawy, także teraz będę robiła lifting szyi, no i ten podbródek.
Jasne. Wiem, że pani oczkiem w głowie jest oczywiście wnuczka Laura. Czy poznała nową babcię?
No jeszcze nie byłam, wybieram się chyba w następnym tygodniu, jeszcze nie wiem, ale raczej tak, bo rozmawiałyśmy na święta, to obiecałam, że przyjadę, no już po świętach przyjadę, jak będę miała już ten wolny czas, bo wiadomo, teraz to takie trochę dużo mam tych takich wyjazdów, ale no nie wiem, czy pozna, ale pewnie tak, bo rozmawiamy często, także no ona jeszcze jest mała, to pewnie takiej <laughs> różnicy nie zobaczy.
Jasne. Laura, wiem, że niedawno kończyła czwarte urodziny, dokładnie.
4 latka. Tak, 12 lutego.
Jakie prezenty lubi?
Laura?
Plastelinę. Bardzo lubi plastelinę, coś robić, malować lubi. Lubi także zwierzęta. Ma 3 kucyki, oczywiście żywe. Ma pieski, rybki, ma chomika, ma. Także u niej zwierzęta chyba są takim najważniejszym, najlepszym prezentem. Raz też na urodziny jechaliśmy, no to zażyczyła sobie rybkę. Tak, no i wieźliśmy, bo w Warszawie akurat kupiliśmy i tak, ale już musiała być teraz, dzisiaj już wpuszczona, no i niestety, co się stało z rybką, jak teraz, dzisiaj wpuszczona.
I dostała. Babcia dumna z wnuczki?
Bardzo, bardzo, bardzo dumna jestem z wnuczki.
Muszę podpytać oczywiście jeszcze o relację z byłą synową, bo wiem, że było nerwowo, ale z tego, co słyszałam, wszystko się zmieniło.
Tak, wszystko poszło już tak w niepamięć. Najważniejsza jest Laura i po prostu z byłą synową mam bardzo, znaczy z synową, nie powiem, że z byłą, z synową. Mam dobry kontakt bardzo, także dogadujemy się tak jak kiedyś.
To najważniejsze. Zapytam także oczywiście o nową wybrankę Daniela.
A to już trzeba Daniela pytać.
Tak?
Tak, tak, to ja nie wiem, no też jest fajną dziewczyną, tak. No Daniel zmienił się bardzo na plus, bo wiadomo, już nie ma tych głupich wpisów, co tam kiedyś robił.
W ogóle mam wrażenie, że media na jego temat ucichły.
Także ucichły, bo po prostu nie wiem, czy to ze względu na Faustynę, tak, że się zmienił. Być może.
A jak pani się odnajdowała w tamtym trudnym czasie, kiedy faktycznie ten internet płonął i te publikacje były dzień w dzień?
Jak się czułam? Okropnie. Okropnie, bo nieraz tam dopisywano jakieś takie różne rzeczy. No wiadomo, jak matka może się czuć, jeżeli o synu tak piszą i po prostu no, nie było to przyjemne, o tak powiem.
Na koniec, wiem, że musimy kończyć, ale jeszcze na koniec zapytam oczywiście o męża, jak teraz się Państwu układa.
Tak jak zawsze, dobrze, wszystko okej.
Czy nie bywa mąż zazdrosny o piękną żonę? Nie chciałabym sugerować.
Nie, nie, nie.
Nie bywa zazdrosny?
Nie, ja nie jestem, znaczy my nie dajemy sobie powodów takiego, żeby być zazdrosnym.
A pani bywała zazdrosna? Ja słyszałam, że kiedyś wypisywali po prostu kobiety listy. Nie wiem, czy nadal to się zdarza.
No, piszą listy, ale to takie listy teraz, prośbę o pieniądze, o takie rzeczy.
Naprawdę?
Tak.
Jezus. I tak się zastanawiam, co tacy ludzie mają w głowie, że myślą, że faktycznie to dostaną?
Myślę, że tak.
Ale no, nie wiem, ja bym takiego listu do nikogo nie napisała.
Na koniec zapytam także o koleżanki, dlatego że ta metamorfoza jest tak widoczna, a wiem, że kobiety potrafią być zazdrosne. Jakie pani ma doświadczenia z tym?
To znaczy moje koleżanki, mamy jedną przyjaciółkę Basię, no jest, dzisiaj też dostałam SMS-a, że bardzo ładnie wyglądałam w telewizji, no nie widzę, żeby mi zazdrościły, nie, tylko mówią, że ładnie. A kto zazdrości, no to wiadomo, no trudno, no. <laughs> Można sobie odmówić ubrań jakichś tam, tak, zaoszczędzić, żeby sobie zrobić coś na twarzy, z twarzą. No ale to już zależy od człowieka.
To takich ludzi trzeba mieć wokół, bo to jest piękna odpowiedź i naprawdę nie zawsze spotykana. Mam wrażenie, że trzeba potrafić dobrze dobrać ludzi wokół siebie.
Tak, oczywiście.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.